Witam na kanale Gazetki i Promocje. Jestem Chimek. Ostatnio w mediach znowu głośno o pewnym polityku, który miał pędzić swoim samochodem ponad dwieście kilometrów na godzinę. I powiem szczerze, nie wiem, co mnie bardziej zaskoczyło, sama prędkość, czy to, że samochód polityka w ogóle był w stanie tyle pojechać, bo jak człowiek czasem zagląda do tych oświadczeń majątkowych, to tam samochody raczej z epoki kredensów niby są, ale nikt już nie wierzy, że działają. Ale nie o polityce dzisiaj będzie, bo mnie ta sytuacja zainspirowała zupełnie w innym kierunku. Otóż, moi drodzy, ja coraz częściej mam wrażenie, że supermarket to taki ruch uliczny w miniaturze. I to bez prawa jazdy. Weźmy na przykład zwykły piątek, godzina siedemnasta. Człowiek po pracy chce spokojnie kupić chleb, masło i może coś słodkiego na weekend. Wchodzi do sklepu, a tam jakby ktoś zorganizował Grand Prix o złotą parówkę z promocji. Wózki pędzą, klienci skręcają bez kierunkowskazów, a jak ktoś znajdzie regał z kawą minus pięćdziesiąt procent, to wchodzi w zakręt bokiem. I niby człowiek wie, że to tylko zakupy, ale adrenalina jak na torze wyścigowym. Dojeżdżasz do skrzyżowania między nabiałem a pieczywem, patrzysz w lewo, w prawo i nie wiesz, czy zza rogu nie wyskoczy pan Marian. A pan Marian, jak wiecie, to zawodnik nie do zatrzymania. W oczach błysk determinacji, ręce na wózku, a w głowie tylko jedna myśl. Masło za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. I teraz wyobraźcie sobie, pan Marian wyskakuje z zakrętu, wy nie zdążycie zahamować i bum! Stłuczka. Jajka w wózku potłuczone, banany wgniecione, a winnych brak, bo przecież nikt nie przyzna się, że wjechał na czerwonym albo w alejkę z napisem tylko dla personelu. Ja się czasem zastanawiam, czy nie powinniśmy wprowadzić przepisów ruchu sklepowego, takiego małego kodeksu drogowego dla klientów, na przykład pierwszeństwo dla wózków z dziećmi albo obowiązkowe światła awaryjne przy regale z przecenami, zakaz parkowania w poprzek alejki, gdy tylko na chwilę poszło się po ketchup. A dla najbardziej niebezpiecznych kierowców punkty karne. dziesięć punktów za wózek porzucony przy nabiale, pięć za jazdę środkiem alejki, trzy za wymuszenie pierwszeństwa przy kasie. Po przekroczeniu limitu konfiskata wózka i zakupy tylko z koszykiem ręcznym. No i jeszcze kwestia prędkości. Widziałem ludzi, którzy tak pędzą z wózkiem, że czujniki w drzwiach nie wyrabiają, a wystarczyłby fotoradar przy stoisku z warzywami. Zdjęcie, mandat i może w końcu ktoś by zwolnił przy pomidorach. Wiecie, śmiejemy się, ale coś w tym jest, bo jak człowiek chce zrobić zakupy spokojnie, to musi się czuć trochę jak kierowca defensywny, zawsze gotowy na to, że zza rogu wyskoczy ktoś z promocyjną desperacją w oczach. Dlatego, moi drodzy, zanim wyruszycie na zakupy, pamiętajcie, Wózek to nie bolid, a promocje nie znikają szybciej, jeśli nie biegniemy. Choć czasem mam wrażenie, że niektórzy w to wierzą. Życzę Wam szerokich alejek, niezatłoczonych kas i jak najmniej kolizji w rejonie pieczywa. A jeśli spotkamy się w sklepie, to mam nadzieję, że nie w okolicznościach stłuczki. A teraz tradycyjnie, zanim przejdziemy do przeglądu najnowszych promocji, jakie od poniedziałku pojawią się w Biedronce, napiszcie w komentarzach, czy waszym zdaniem w supermarketach powinno się wprowadzić ograniczenie prędkości. Może jeden kilometr na godzinę między nabiałem a pieczywem? Może to byłby rozsądny kompromis. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło, udanych łowów na promocję i pamiętajcie, najlepsze zakupy to te bez mandatów i bez potłuczonych jajek. Do zobaczenia w kolejnym filmie i miłego dnia!
Patrz pani, gdzie pani pcha.
Całe jajka mi pani zmiażdżyła.
To pani wjechała we mnie. Mam oczy, widzę.
Panie, proszę się uspokoić.
Niech pan zobaczy, co ona zrobiła.
Dosyć, muszę panią wypisać mandaty.
Mandaty?
Così viviamo ancora un altro giorno, coi nostri cuori che sono ancora scottati. E sono di nuovo lì sul ciglio della strada. Non lo faranno mai se non lo faranno col tuo amore. Mamma, figlio, non potrei mai farti del male. E sono ancora lì sul ciglio della strada. Così viviamo ancora un altro giorno, coi nostri cuori che sono ancora scottati. Ah, uh, amore, non lo faranno mai se non lo faranno col tuo amore. Amore, non lo faranno mai se non lo faranno col tuo amore. Così viviamo ancora un altro giorno, coi nostri cuori che sono ancora scottati. E sono di nuovo lì sul ciglio della strada. Non lo faranno mai se non lo faranno col tuo amore. Mamma, figlio, Non potrei mai farti del male. E sono ancora lì sul ciglio della strada. Così viviamo ancora un altro giorno, coi nostri cuori che sono ancora scottati.
To ja Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia w sklepie. To ja Chimek. Do zobaczenia w sklepie. To ja Chimek.